Cześć, dzień dobry. Jeżeli szukasz dobrej inwestycji, takiej jak złoto, zainwestuj w tą oto nieruchomość, w której się obecnie znajduję. Jest to nieruchomość w centrum Bydgoszczy, tak zwany dwupak inwestycyjny, czyli na jednej księdze mamy dwa mieszkania, jedno większe, dwupokojowe oraz kawalerkę, także ide- idealny produkt pod wynajem. W obydwu mieszkaniach mamy antresolę do spania, fajna wysokość ponad y, trzy sześćdziesiąt, także koniecznie zapoznaj się z tą ofertą i zadzwoń do mnie już dziś. Zacznij zarabiać, bądź rentierem.